Wywiad do gazety. No i pan mówił wtedy dziennikowi Gazecie Prawnej, że nigdy jeszcze nie rozmawiał z ojcem o akcji Hiacynt. O tej akcji, którą pański kolega nazwał milicyjną obławą na gejów. A pytałem pana o to, że pański ojciec był wtedy wiceministrem spraw wewnętrznych, kiedy generał Kiszczak tę akcję rozpoczynał. Rozmawiał pan już z tatą o tym?
Rozmawiałem, tak.
I co panu powiedział ojciec o akcji Hiacynt?
On niewiele o tym wie, bo zajmował się wtedy innymi sprawami.
Bo był zastępcą Kiszczaka i nie mógł tego wiedzieć.
Nie.
Prawda?
Jest pytanie o to, znaczy jak pan pyta o to, jaka jest moja ocena tego, skąd się wzięła akcja Hiacynt, która jest oczywiście oburzająca, była wykluczająca dla tego środowiska, tak? Infiltrowano je, zbierano materiały po to, żeby ludzi kontrolować, zastraszać. Ale też kontekstem było wtedy pojawienie się AIDS. Było takie przekonanie, że trzeba zbierać informacje na temat tego środowiska, bo tam pojawia się ta choroba i trzeba mieć jakiś wgląd w to, kto jest osobą homoseksualną, bo to może w jakiś sposób zapobiegać AIDS.
Naprawdę, epidemiolodzy od Kiszczaka, to muszę powiedzieć, wzruszająca historia. Zostawmy to. Jak pan przeżył pandemię? Chciałem pana spytać.
Ciężko. Ciężko, to jest trudne doświadczenie dla osób z dziećmi.